Mam na imię Marta, mam dziesięć lat. Miałam pięć lat, jak pierwszy raz grałam, to potem przestałam i znowu wróciłam, przestałam i znowu grałam.
Hokej dla każdego. Jest to projekt współfinansowany przez Ministerstwo Sportu i Turystyki oraz Urząd Marszałkowski Województwa Kujawsko-Pomorskiego i chcemy zachęcić dzieci, pokazać, że ta piękna dyscyplina sportu, jaką jest hokej na lodzie, jest dla każdego.
Istne szaleństwo, fajnie, cieszymy się, że tyle dzieci zawitało tutaj na lodowisku. Pokazywaliśmy im z bliska, jak wygląda hokej.
Trzeba też dużo trenować, żeby się nie wywalać jakoś specjalnie, nie zrobić sobie krzywdy.
I można to zacząć już od czwartego roku, piątego roku życia, zacząć od nauki jazdy.
To może tak się wydawać, że to jest trudne, bo trzeba wyjść na lód, nauczyć się jeździć na łyżwach, jeszcze opanować krążek.
Przekładanka tyłem, bo tego jeszcze nie umiem. <laughs>
Po trzech treningach dzieci już załapują pierwsze kroki i potem stopniowo, że tak powiem, dokładamy kij, krążek.
Wbrew pozorom nie jest niebezpieczny. Dzieci są odpowiednio zabezpieczone, są kaski z kratą, mają y, specjalny strój y, do hokeja.
To nie jest też jakiś drogi, drogi sport. My w klubie zapewniamy sprzęcik, e, także nic, tylko, tylko przyjść.
Najlepsza dyscyplina na, na świecie, rozwijająca u dzieci y, zmysły i koordynację ruchową, więc serdecznie zapraszamy, na pewno nie pożałujecie.